Czego dowiesz się z tego odcinka? Przede wszystkim, kim są ci tajemniczy sygnaliści, dlaczego temat sygnalizowania o nieprawidłowościach stał się tak popularny i dlaczego w najbliższej przyszłości jego znaczenie będzie rosło. Skąd wzięła się idea whistleblowingu, jaka jest jej historia i jaka czeka ją przyszłość. Z czego wynika obowiązek umożliwienia sygnalistom zgłaszania nieprawidłowości do organizacji oraz obowiązek ochrony osób, które się na to zdecydują, a także jakich organizacji obowiązek ten będzie dotyczył. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, wiedz, że Bezpieczniej w biznesie to podcast, dzięki któremu dowiesz się, jak skutecznie minimalizować ryzyko w swojej firmie oraz jak poczuć się bezpieczniej w życiu prywatnym. Ja nazywam się Dawid Mrowiec, a jeśli jesteś zainteresowany tematyką sygnalistów oraz bezpieczeństwa organizacji, więcej wartościowych treści znajdziesz na moim blogu BeSecure, link zamieszczam w opisie. Dla osób, które słuchają tego podcastu już od jakiegoś czasu, a wiem, że takich trochę się nazbierało, chciałem zaznaczyć, że dłuższa przerwa w publikacjach nowych odcinków wynika przede wszystkim z dużego obciążenia pracą, ale obiecuję, że jeżeli tylko dam radę, będę starał się wrzucać nowe odcinki w każdej z trzech ścieżek podcastu możliwie często. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu. Słowo sygnaliści coraz częściej pojawia się nie tylko na portalach specjalistycznych, ale także w mediach skierowanych do bardziej masowego odbiorcy. Pomimo nieprzeciętnego wzrostu popularności tej idei w Polsce w ostatnich miesiącach, nadal mam wrażenie, że wiele osób nie do końca wie, kim ci tajemniczy sygnaliści są oraz o co w ogóle tyle zamieszania z nimi związanego. Trudno się temu dziwić. Termin sygnalista w Polsce ma dość krótką historię, choć idea, do której się odnosi, rozwijała się w krajach zachodnich, a przede wszystkim w Stanach Zjednoczonych od kilku dziesięcioleci. Idea, o której mówię, to whistleblowing. O ile whistleblowing jest różnie definiowany, a nawet bardzo różnie, rozumienie tego pojęcia zależy nie tylko od autora, który się nim posługuje, ale często także od kręgu kulturowego. Nie ulega jednak wątpliwości, że centralną rolę w zjawisku whistleblowingu odgrywa whistleblower, czyli właśnie nasz polski sygnalista. A mówiąc językiem projektu polskiej ustawy dotyczącej właśnie whistleblowingu, jest to osoba zgłaszająca naruszenie prawa. Mimo tego, że jak wspomniałem, definicji whistleblowera jest bardzo wiele, można wskazać pewne elementy wspólne, czy kluczowe dla zrozumienia tego pojęcia i zrozumienia w ogóle tej idei, która stoi właśnie za zjawiskiem whistleblowingu. Whistleblower to osoba, która dokonuje zgłoszenia jakiegoś zaobserwowanego przez siebie albo przynajmniej podejrzanego naruszenia, nieprawidłowości czy zagrożenia. Występuje zazwyczaj w interesie publicznym, ogólnym, społecznym, zwał jak zwał, w każdym razie jest to interes większy niż interes partykularny tej osoby. Spory definicyjne sporami definicyjnymi, ale zdecydowanie najważniejsze z punktu widzenia z jednej strony sygnalisty, a z drugiej z punktu widzenia organizacji, która tematyką sygnalistów się musi zająć, jest właśnie to, jak pojęcie sygnalisty rozumieją akty prawne. Bo to właśnie one determinują ewentualną ochronę, czy szerzej prawa i obowiązki wszystkich stron występujących w tym bardzo skomplikowanym zjawisku czy procesie, jakim jest właśnie sygnalizowanie o nieprawidłowościach.
I trzeba mieć świadomość, że to właśnie akty prawne są głównym sprawcą całego zamieszania wokół whistleblowingu czy wokół tematyki sygnalistów, mówiąc językiem polskim, a także wzrostu zainteresowania tą tematyką mediów, ekspertów, ale także przede wszystkim organizacji, których tematyka ta będzie w najbliższej przyszłości dość mocno dotykać. Aktami prawnymi, które są ważne dla idei whistleblowingu w kontekście polskim, są z jednej strony Europejska Dyrektywa o ochronie sygnalistów, z drugiej zaś projekt polskiej ustawy, który tą dyrektywę ma wdrożyć do naszego porządku prawnego. Akty te warto rozpatrywać wspólnie, przede wszystkim dlatego, że polska ustawa właśnie jest w jakiś sposób zdeterminowana, nawet po, a przede wszystkim powinna być zdeterminowana przez to, jak do tematyki sygnalistów i ich ochrony podchodzi europejska dyrektywa. I właśnie dyrektywa określa niejako ducha, czyli zamysł tego prawa dotyczącego sygnalistów, ich ochrony, całego zjawiska, powiedzmy whistleblowingu. Oczywiście nie jest to pełne rozumienie whistleblowingu, bo to zjawisko jest tak naprawdę szersze niż w rozumieniu dyrektywy czy polskiego projektu ustawy. Niemniej dyrektywa zapewnia nam pewne ogólne ramy, jak tematykę tą rozumieć i jak mają uregulować polski ustawodawca. Poszukując ważnej dla nas definicji, warto więc sięgnąć do projektu polskiej ustawy, która niejako kopiuje to, co jest w europejskiej dyrektywie zawarte. Możemy powiedzieć, że sygnalistą jest osoba fizyczna, która zgłasza lub ujawnia publicznie informacje o naruszeniu prawa uzyskaną w kontekście związanym z pracą. Wszystkie te informacje są bardzo ważne, bo one dość mocno ograniczają nam krąg osób, które właśnie sygnalistami mogą zostać. Czyli na przykład zgodnie z tą definicją pacjent z szpitala nie może być sygnalistą w kontekście zgłaszania nieprawidłowości w tym szpitalu występujących. Z kolei pracująca tam pielęgniarka jak najbardziej może sygnalistą właśnie zostać. Dla zrozumienia idei whistleblowingu, ale właśnie przede wszystkim tej idei zawartej w aktach prawnych, ważne jest dodanie tutaj do tego wszystkiego takiego elementu, który określa się dobrą wolą osoby zgłaszającej. Ta dobra wola jest właśnie kluczowa dlatego, żeby osoba uzyskała ewentualnie status sygnalisty, a więc dzięki temu uzyskała także szereg praw, które tutaj wiążą się właśnie z tą instytucją prawną. Dobra wola brzmi dość zagadkowo i rzeczywiście w praktyce też okazuje się dość zagadkowo, ale mówiąc najprościej możemy rzec, że dobra wola to przekonanie, że to, co zgłaszamy jako ewentualny sygnalista, jest prawdziwe. I nie robimy tego, żeby komuś zaszkodzić, tylko żeby zgłosić nieprawidłowość, która jak mniemamy jest naprawdę, albo ją zaobserwowaliśmy, albo z dużym prawdopodobieństwem przypuszczamy, że ona występuje. Uściślając, ta nieprawidłowość w rozumieniu polskiego projektu ustawy o sygnalistach dotyczy tylko i wyłącznie naruszeń prawa i to dość ograniczonej liczby naruszeń prawa, nie wszystkich. One są wprost wskazane zarówno w dyrektywie, jak i w polskiej ustawie.
Trzeba jednak sobie brutalnie powiedzieć, że problematyka sygnalistów nie sprowadza się tylko i wyłącznie do prawnych definicji czy nawet obowiązków i praw wynikających właśnie z prawa dotyczącego ochrony sygnalistów, ale to także, a może przede wszystkim także problem, bardzo duży problem społeczny, kulturowy, psychologiczny czy nawet etyczny, oczywiście w praktyce także problem zarządczy. Niezwykle istotną rolę w ramach tego problemu, można powiedzieć taką oś problematyczną, stanowią słowa i społeczne konstruowanie znaczeń. Mówiąc to, mam na myśli, jak sygnalista jest postrzegany, zarówno w organizacji, jak i w społeczeństwie, bo ma to kluczowe znaczenie dla tego, jak w praktyce będzie wyglądał proces ewentualnych zgłoszeń i późniejszych działań następczych, a także w ogóle jak będzie wyglądało, mówiąc właśnie najogólniej, funkcjonowanie prawa o ochronie sygnalistów. Najbardziej wrażliwym i zarazem chyba też krytycznym problemem jest problem zawierający się w haśle, często podnoszonym zresztą na szkoleniach czy różnego rodzaju innych wydarzeniach odnośnie sygnalistów, czy w ogóle w debacie publicznej. Problem na linii sygnalista versus donosiciel. W rozumieniu niektórych sygnalista to po prostu donosiciel, a to niestety albo stety nie jest prawdą. I te dwie postawy, które na pierwszy rzut oka może wydają się rzeczywiście w jakiś sposób tożsame, tak naprawdę tożsame w ogóle nie są i dość mocno się różnią. Żeby dobrze odróżnić sygnalistę od donosiciela, bo oczywiście są dwie, dwie różne postawy, które jak najbardziej występują w rzeczywistości i zdecydowanie warto jest je odróżniać. Warto sobie zadać pytanie, w imieniu czyich korzyści czy w imieniu czyich interesów występują te dwie osoby. Z jednej strony mamy sygnalistę, który występuje w imieniu wspólnoty, społeczeństwa, interesu publicznego, na przykład w interesie klientów danej organizacji. Z kolei w przypadku donosiciela mamy kogoś, kto występuje zdecydowanie w swoim interesie i często ten interes w jakiś sposób ma szkodzić innym. Czyli jest to na przykład podanie nieprawdziwej informacji na temat naszego kolegi z pracy, którego bardzo nie lubimy i bardzo chcielibyśmy mu zaszkodzić. I taka osoba będzie bez wątpienia sytuowała się bliżej tej postawy donosiciela. Do tego rozróżnienia warto dodać jeszcze jedną okoliczność, o której po części już wspomniałem wcześniej, a mianowicie to, że sygnalista uważa, że to, co zgłasza, jest prawdziwe. To obiektywnie w stu procentach nie musi się ostatecznie okazać prawdą, bo jego przypuszczenia mogą okazać się w jakiś sposób błędne po prostu. Z jakichś powodów on rzeczywiście nie zgłasza prawdy, ale jest przekonany, że tą prawdę zgłasza. I to dość istotny element właśnie odróżnienia sygnalisty od donosiciela. Ten element dobrej wiary jest o tyle kluczowy dla zostania uznanym za sygnalistę, że jeśli tą dobrą wiarą się nie kierujemy, to projekt polskiej ustawy wprost w zasadzie odbiera nam możliwość uzyskania statusu sygnalisty, a co za tym idzie także osoby, która będzie prawnie chroniona za to, że dokonała zgłoszenia naruszenia. I ochrona, o której mówię, przysługuje osobie pod warunkiem, że miała ona uzasadnioną podstawę sądzić, że będąca przedmiotem zgłoszenia lub ujawnienia publicznego informacja o naruszeniu prawa jest prawdziwa w momencie dokonania zgłoszenia lub ujawnienia publicznego i że informacja taka stanowi informację o naruszeniu prawa.
Tak jak już wspomniałem, i jest to temat bardzo problematyczny. Naruszenia prawa w rozumieniu projektu polskiej ustawy, ale także w rozumieniu dyrektywy europejskiej są ograniczone do pewnego wykazu obszarów prawa właśnie i nie obejmują wszystkich przestępstw. Co ciekawe i może takie kontrintuicyjne, ale nie obejmują na przykład przestępstw o charakterze korupcyjnym. I przez wielu ekspertów to ograniczenie jest dość mocno krytykowane, zresztą całkiem słusznie, bo wiele przypadków, w których sygnalista powinien zostać objęty ochroną, niestety tej ochrony nie otrzyma, bo nie będzie się kwalifikował do obszaru prawa objętego właśnie polską ustawą, jeśli ona zostanie w końcu uchwalona. Warto tutaj wspomnieć jeszcze, że sama idea whistleblowingu nie ogranicza się tylko do informowania o naruszeniach prawa, nawet jeśli byśmy ujęli, że whistleblowing w rozumieniu ustawy będzie dotyczył wszystkich obszarów prawa, które działa na danym terenie. Idea whistleblowingu w tym najszerszym znaczeniu odnosi się także do innych norm czy zasad przyjętych w organizacji, na przykład spisanych w kodeksie etyki czy zawartych w polityce bezpieczeństwa, na przykład w polityce bezpieczeństwa informacji. Co ciekawe, projekt polskiej ustawy, o ile skupia się na ograniczonej ilości naruszeń prawa, nie wyklucza możliwości w ramach oczywiście poszczególnych organizacji, które wdrożą systemy dla sygnalistów, rozszerzenia katalogu naruszeń, których zgłoszenie będzie wiązało się z otrzymaniem statusu sygnalisty. Jednak temat ten, z racji tego, że wydaje się, że nie będzie uregulowany wprost w ustawie, może w praktyce okazać się dość problematyczny. Żeby lepiej zrozumieć ideę whistleblowingu, warto sięgnąć do historii jej rozwoju na przestrzeni lat. I dość często w literaturze naukowej wiąże się ją z bardzo dalekimi wiekami średnimi, a konkretniej z obszarem krajów anglosaskich, gdzie w celu lepszego egzekwowania prawa w zakresie podatków i oszustw finansowych wprowadzono tak zwane prawo qui tam. Prawo to dawało każdemu obywatelowi możliwość wytoczenia sprawy sądowej w imieniu króla i w imieniu swoim własnym. I dzięki temu prawu qui tam bardzo dobrze widać, czemu tak naprawdę idea whistleblowingu w ogóle służy. Służy przede wszystkim lepszemu egzekwowaniu prawa. Jak wiadomo, zarówno w średniowieczu, jak i we współczesnym państwie nowożytnym, tak naprawdę nie da się w stu procentach wyeliminować różnego rodzaju nieprawidłowości, wykryć wszystkich przestępstw, krótko mówiąc zlikwidować wszystkich patologii, a zaangażowanie w ten proces społeczeństwa, poszczególnych obywateli, czy na niższym stopniu poszczególnych członków poszczególnych organizacji tworzących cały system społeczny czy gospodarczy, daje to znacznie większą szansę właśnie na identyfikację poszczególnych patologii i w jakiś sposób walkę z nimi. Kamieniem milowym w historii idei whistleblowingu był rok tysiąc siedemset siedemdziesiąty siódmy. Rzecz działa się w Stanach Zjednoczonych i wtedy to Kongres Kontynentalny uchwalił ustawę, która miała na celu ochronę dziesięciu marynarzy, którzy ryzykując dość wiele, postawili się i zgłosili niewłaściwe zachowanie swojego przełożonego, którym był najpotężniejszy komandor w marynarce kontynentalnej. Chodzi o S K Hopkinsa. Marynarze ci oczywiście spotkali się z nieprzyjemnymi reperkusjami, a z kolei państwo stanęło niejako po ich stronie i uznało, że ta postawa jest godna pochwały i godna przede wszystkim ochrony i te osoby zasługują na ochronę.
Jednak współczesna historia, czy historia współczesnego whistleblowingu jako takiego zaczyna się dopiero w latach siedemdziesiątych. Również mówimy o Stanach Zjednoczonych Ameryki, oczywiście chodzi mi o lata siedemdziesiąte dwudziestego wieku. Wtedy po raz pierwszy pojawiło się w debacie publicznej określenie whistleblower, a więc ktoś, kto dmucha w gwizdek, zwraca uwagę na jakąś nieprawidłowość, zwraca uwagę na jakąś sytuację, która wymaga właśnie uwagi szerszego grona osób. Określenia tego użył po raz pierwszy Ralph Nader w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, dokładnie miało to miejsce. I słowo whistleblower w jego ujęciu dotyczyło obnażenia pewnych niewłaściwych praktyk prowadzonych przez korporacje, które próbowały czerpać zyski za wszelką cenę, nawet za cenę bezpieczeństwa konsumentów produktów przez siebie wytwarzanych. Chodziło tam konkretniej o przemysł samochodowy. Po wystąpieniu Nadera doszło do dość gwałtownego wzrostu znaczenia idei whistleblowingu. Zaczęły pojawiać się pierwsze regulacje prawne, które, no nie ma się co oszukiwać, były największym motorem przyczyniającym się do rozwoju tej idei. W sposób mniej lub bardziej dobrowolny ideę whistleblowingu zaczął także przyjmować świat biznesu. Działo się to przede wszystkim pierwsze w U S A, później w wybranych krajach europejskich, przede wszystkim w krajach zachodnich. W U S A został uchwalony tak zwany False Claims Act, który wprowadził rozwiązanie, które może nam wydawać się dość mocno kontrowersyjne, a mianowicie nagrody finansowe dla sygnalistów. I jest to rozwiązanie, które, tak jak mówię, ono budzi bardzo duże emocje. Ono przyjęło się na, na rynku amerykańskim, czy w ogóle w amerykańskim społeczeństwie. Z kolei w Europie podchodzi się do niego dość sceptycznie, między innymi uważając, że nagradzanie finansowe, czy w ogóle jakiekolwiek nagradzanie materialne osób dokonujących zgłoszeń w jakiś sposób może rzucać cień podejrzeń o jakieś niewłaściwe motywacje etyczne i w jakiś sposób może to też szkodzić idei whistleblowingu. Myślę, że w Polsce w związku z naszymi zaszłościami historycznymi właśnie wprowadzenie nagród finansowych, jeśli ktoś kiedyś by się na to chciał zdecydować, mogłoby to też takie konotacje właśnie wzbudzić, czy nawet wzmocnić, no bo nie, nie oszukujmy się, że one w jakimś stopniu niestety i tak istnieją. Następnie mamy rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, to jest kolejny ważny akt prawny dotyczący sygnalistów i nazywał się on Whistleblower Protection Act. Oczywiście tutaj na marginesie wspominam, że słowo sygnalista nie funkcjonowało tam, ale ja już używam tego współczesnego polskiego tłumaczenia. Lata osiemdziesiąte dwudziestego wieku to także rozwój badań nad whistleblowingiem. Mam tutaj oczywiście na myśli badania naukowe. Powstało wtedy najwięcej tak zwanych seminal studies, czyli artykułów, które w późniejszych latach uzyskały największą ilość cytowań, czyli można powiedzieć były najważniejsze dla tego tematu. A jeszcze większy wzrost zainteresowaniem ideą whistleblowingu można zaobserwować w latach dziewięćdziesiątych. Jak sprawa wygląda w Polsce? Czy jak wyglądała historia whistleblowingu w Polsce? W Polsce whistleblowing pojawił się przede wszystkim w związku z tym, że na nasz rynek zaczęło wchodzić całkiem sporo międzynarodowych korporacji, które siłą rzeczy ze względu na przepisy panujące w ich macierzystych krajach były zobligowane do zajmowania się tematyką whistleblowingu. W dwudziestym pierwszym wieku w Polsce bardzo duży wkład w rozwój idei whistleblowingu miała Fundacja Batorego, która zajmowała się szeroko rozumianą uczciwością w życiu publicznym.
Nie tak dawno, patrząc już z perspektywy dnia dzisiejszego, bo kilka lat temu powstało w końcu polskie tłumaczenie, które cieszy się dość dużym uznaniem terminu anglojęzycznego whistleblower, a konkretnie właśnie słowo sygnalista. Ja pamiętam, że gdy zaczynałem zajmować się tematyką sygnalistów, trwała jeszcze w Polsce dość intensywna dyskusja na temat tego, czy w ogóle tłumaczyć słowo whistleblower, bo różnego rodzaju propozycje w tym zakresie były dość, powiedziałbym, no nie do końca cieszyły się popularnością, ale w końcu, w końcu pojawił się ten termin zaproponowany właśnie przez Fundację Stefana Batorego i termin się przyjął, brzmi moim zdaniem całkiem nieźle i na pewno stanowi podstawę do tego, żeby w jakiś sposób poprzez niego tłumaczyć, czym różni się sygnalista od właśnie naszego znienawidzonego donosiciela, z którym chyba nikt nie chce się utożsamiać i którego raczej nikt nie chciałby specjalnie chronić. Bardzo ważnym krokiem w rozwoju idei whistleblowingu w Europie było uchwalenie przez Unię Europejską dyrektywy o ochronie sygnalistów. Obecnie właśnie w Polsce czekamy na przepisy wdrażające tą dyrektywę do polskiego porządku prawnego, bo jak pewnie pamiętamy, dyrektywa nie ma zastosowania wprost w państwach członkowskich. To nie jest rozporządzenie tak jak w przypadku RODO, że jego przepisy działają w sposób bezpośredni. Ta dyrektywa powinna być już wdrożona do naszego porządku prawnego najpóźniej do siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ale niestety to się nie udało. Wygląda na to, że przepisy te mogą wejść w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale jest całkiem prawdopodobne także, że ten termin ulegnie jeszcze jakby przesunięciu. Niemniej faktem jest, że wcześniej czy później te przepisy wejdą do naszego porządku prawnego, a co za tym idzie, dokona się swego rodzaju rewolucja w świecie compliance, czy w ogóle w świecie zarządzania, bo ta idea, idea whistleblowingu i przepisy związane z tą ideą wprowadzone przez Unię Europejską prowadzą do, czy będą prowadzić do naprawdę daleko idących zmian, nie tylko organizacyjnych i prawnych, ale przede wszystkim także, wydaje mi się, zmian w świadomości społecznej, które pewnie kilka lat zajmą, może nawet dłużej. Myślę, drogi słuchaczu, że jak tego słuchasz, zastanawiasz się, czy tematyka sygnalistów będzie dotyczyć twojej organizacji. Odpowiadając na to pytanie, trzeba więc spojrzeć do projektu polskiej ustawy wdrażającej dyrektywę i zobaczyć, kogo ona ma dotyczyć. A więc ma dotyczyć firm zatrudniających od dwustu pięćdziesięciu pracowników, a także organizacje publiczne zatrudniające co najmniej pięćdziesięciu pracowników. Mamy tutaj jeszcze jeden wyjątek dla organizacji z sektora prywatnego, które zatrudniają poniżej pięćdziesięciu pracowników, ale prowadzą działalność w zakresie usług produktów i rynków finansowych oraz zapobieganiu praniu pieniędzy i finansowaniu terroryzmu, czy zajmujące się bezpieczeństwem transportu i ochrony środowiska. Takie organizacje, mimo że zatrudniają poniżej pięćdziesięciu pracowników, z czasem wejścia w życie nowego prawa polskiego wdrażającego dyrektywę będą musiały systemy dla sygnalistów mieć i będą musiały zajmować się tematyką sygnalistów na poważnie.
Oczywiście trzeba tutaj wspomnieć, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby też inne organizacje, które przez prawo nie będą zobligowane do wdrażania systemów dla sygnalistów, zrobiły to, bo skuteczne systemy do zgłaszania nieprawidłowości dają organizacjom naprawdę bardzo wiele korzyści. Oczywiście wdrożenie i zarządzanie skutecznym systemem nie jest łatwe. Czeka tam dużo różnego rodzaju wyzwań i problemów, a nawet pułapek, powiedziałbym. Ale tak jak mówię, gra jest warta świeczki, gdyż korzyści są naprawdę spore. Jeśli jesteś zainteresowany tym, jakie właśnie korzyści wynikają ze skutecznego systemu dla sygnalistów, zapraszam na mojego bloga. Link do artykułu, który zajmuje się tą tematyką, umieszczę w opisie. Zmierzając powoli do końca, ciśnie się na usta pytanie o, o to, jaka przyszłość czeka ideę whistleblowingu. Moim zdaniem jest to bardzo perspektywiczny temat z kilku powodów. Przede wszystkim ze względu na obserwowany w ostatnich latach rozwój idei whistleblowingu w szeroko rozumianym społeczeństwie zachodnim i jej rozpowszechnienie. Świadomość społeczna wzrasta, ludzie są coraz bardziej wyczuleni na różnego rodzaju nieprawidłowości i patologie występujące czy to w organizacjach, czy w ogóle w sferze publicznej i w jakiś sposób budzi to w nich dość mocne emocje, które często mogą prowadzić do tego, że będą oni bardzo zainteresowani tym, żeby daną nieprawidłowość zgłosić. Nie można tutaj pominąć także wzmożonej aktywności legislacyjnej Unii Europejskiej oraz państw członkowskich. A propos dyrektywy i naszej polskiej ustawy też trzeba wspomnieć, że od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, od grudnia tego roku właśnie, tematyką whistleblowingu będą musiały zająć się, a w zasadzie będą już musiały mieć wtedy wdrożone systemy dla sygnalistów, także organizacje z sektora prywatnego, które zatrudniają powyżej pięćdziesięciu pracowników, a więc krótko mówiąc sygnaliści będą tematem istotnym dla firm z sektora M S P. A propos aktywności regulacyjnej, trzeba też wskazać, że coraz więcej branż jest coraz bardziej doregulowanych, a te regulacje branżowe nierzadko też odnoszą się właśnie do wprowadzenia idei whistleblowingu, a także obowiązków z nią związanych. Bardzo silnym, ale takim może trudnym do uchwycenia w konkretnych ramach motorem rozwoju idei whistleblowingu jest wzrost znaczenia idei compliance, good governance czy C S R, a więc społecznej odpowiedzialności organizacji. One wszystkie są powiązane z ideą whistleblowingu. Można powiedzieć, że systemy dla sygnalistów, systemy zgłaszania nieprawidłowości są swego rodzaju wentylem bezpieczeństwa dla tych idei, czy dla systemów budowanych w oparciu o te idee i są takim systemowym elementem samokontroli organizacji właśnie w ramach tych idei. A więc zakładając, że system compliance na przykład działa w organizacji i działa dobrze, to mimo wszystko powinien w organizacji istnieć system, czy istnieć droga, poprzez którą osoby, które zobaczą, że jednak coś nie działa, będą w stanie to zgłosić i organizacja będzie w stanie sobie zarządzić w sposób właściwy daną nieprawidłowością, patologią, czy poradzić sobie z, ze zgłoszonym zagrożeniem.
Kolejnym mocnym argumentem za tym, że idea whistleblowingu w najbliższych latach będzie rosnąć, jest bez wątpienia to, że świat biznesu coraz bardziej doświadcza tego, jak realny wpływ na bezpieczeństwo organizacji mają właśnie systemy dla sygnalistów. Są na to bardzo mocne dowody empiryczne w badaniach. Jeszcze mocniejszych dowodów dostarcza świat praktyków. Najczęściej przywołuje się tutaj badania A C F E, czyli organizacji o charakterze międzynarodowym, która pokazuje, że systemy dla sygnalistów są zdecydowanie najskuteczniejszym narzędziem do identyfikowania nadużyć występujących w organizacjach. I co do tego nie ma najmniejszych wątpliwości, w zasadzie w każdej kolejnej edycji raportu teza ta jest podtrzymywana. System whistleblowingowy jest także istotnym elementem całego systemu zarządzania bezpieczeństwem w każdej organizacji. Niezależnie od tego, czego ten system konkretnie dotyczy, to zawsze mogą tam się pojawić błędy, zagrożenia, patologie, czy wprost właśnie naruszenia nawet prawa. I warto, żeby system zarządzania bezpieczeństwem, taki wentyl bezpieczeństwa, o którym już wcześniej wspomniałem, w postaci systemu whistleblowingowego posiadał. Wszystko to moim zdaniem każe uznać, że whistleblowing w najbliższych czasach będzie zyskiwał na znaczeniu coraz bardziej. Dlatego jeśli do tej pory nie interesowałeś się ideą sygnalistów, myślę, że najwyższy czas, żeby zainteresować się tym tematem, nawet jeśli twoja organizacja póki co nie jest zobligowana do tego, żeby właśnie taki system wdrożyć. Jeszcze słowem zakończenia chciałem Ci przekazać, że jeśli interesuje Cię tematyka bezpieczeństwa, subskrybuj ten podcast. Jeśli zaś interesuje Cię przede wszystkim tematyka sygnalistów, koniecznie zaglądnij na mojego bloga. Tam znajdują się dłuższe treści, a także wartościowe źródła wiedzy dotyczące sygnalistów. Zapraszam także na mój profil na LinkedIn. Tam staram się na bieżąco publikować co prawda krótsze materiały, ale publikuję je znacznie częściej i można tam znaleźć sporo, myślę, wartościowej wiedzy dotyczącej między innymi tematyki sygnalistów. Tak jak wspomniałem, linki do tego wszystkiego umieszczę w opisie tego odcinka. Czas się pożegnać i do usłyszenia w kolejnym odcinku.